Witam Państwa. Zostaliśmy dzisiaj zaproszeni do Barlinka, konkretnie do hotelu Alma and Spa Barlinek. To właśnie tutaj odbywają się obchody Światowego Dnia Turystyki. Drodzy Państwo, mieliście okazję, macie okazję oglądać tą relację. W związku z tym ja nie będę powielał tego wszystkiego, co było powiedziane. Jest w Polsce, jak sądzę, kilkadziesiąt miast, które mają większy potencjał turystyczny jak Barlinek, które mają więcej lasów, więcej jezior, ale to jednak Barlinek właśnie odniósł sukces, ciągle odnosi, ma jeszcze ambitne plany na niwie turystyki. Dosyć daleko od nas jest taki baner, gdzie widnieją dwa hasła. Barlinek to mnie rusza i Barlinek europejska stolica Nordic Walking. I to nie są deklaracje, to nie są życzenia, to są fakty, a nawet jeżeli nie do końca, to sądzę, że niebawem będą to już stuprocentowe fakty. Były tutaj rozdawane perły turystyki. Ja sądzę, że Barlinek jako miasto jest już w tej chwili taką perłą wśród małych miasteczek w Polsce. A ma ambicje, <laughs> aby stać się jeszcze większą perłą. Panie burmistrzu, jak to się robi?
<laughs> No ja myślę, że przede wszystkim musi być pomysł w głowie, konsekwencja, no i najważniejsza sprawa współpracownicy, bo w ogóle cokolwiek robiąc, nie można myśleć kadencyjnie. Ja mam może takie szczęście, że mogę działać trochę dłużej w samorządzie, ale trzeba budować takie struktury, że nawet jak nas nie ma, to ktoś będzie chciał to kontynuować. I w Barlinku mamy to szczęście, że Barlinek jest konsekwentny w działaniu, że to nie jest tylko akurat okres mojego urzędowania, ale i wcześniejsze lata, i myślę, że późniejsze. I ta konsekwencja i duże zaangażowanie właśnie środowiska, głównie turystycznego, są gwarancją sukcesu. No oczywiście jeszcze w tym wszystkim musi być pomysł, ale tutaj też taki już świat i życie, że trzeba korzystać z doradztwa profesjonalistów. Nikt z nas nie jest alfą i omegą i nie trzeba się wstydzić mówić, że ktoś nam coś podpowiedział, zwłaszcza kiedy nam podpowie coś dobrego. I Barlinek skorzystał z takiej oferty.
Miałem okazję porozmawiać z kilkoma osobami, zanim z panem zaczęliśmy przed kamerą rozmawiać i doszliśmy do takiego wniosku, nie wiem, czy pan się z tym zgodzi, że e, oczywiście bardzo ważną rzeczą jest, żeby czegoś dokonać, żeby coś robić, ale równie ważne jest to, żeby to w jakiś sposób wypromować, opakować. Tak jak ktoś powiedział przy stole, że najlepsza whisky świata podana w aluminiowym kubku nie smakuje tak, jak powinna.
No to oczywiście to, to w każdym działaniu ja stosuję taką metodę, czy nawet trzeba się ładnie ubrać i uczesać, bo to ma ważny e, To jest ważny element naszego życia. Nie wybierzemy dziewczyny, która będzie brudna i brzydko ubrana. I to jest podobnie i w tym działaniu, a zwłaszcza w tym działaniu jest to ważne, bo turysta lubi być dopieszczony, musi mieć wrażenie, że on jest pępkiem świata i najważniejszym dla wszystkich. I tutaj w Barlinku na szczęście to wszyscy rozumieją. I, i to jest, myślę, źródło sukcesu. Promocja jest bardzo ważnym elementem. Oczywiście ja to podkreślam dla każdego, nie można przesadzić, czyli nie można powiedzieć więcej niż się może, bo też rozczarowany turysta to jest niebezpieczne. On później na lewo i prawo będzie źle mówił.
Mam takie wrażenie, że w niektórych miastach, w innych miastach, tutaj nie, nie wymieniam konkretnie, zbyt dużą wagę przykłada się do jakichś takich no, dziwnych, niepotrzebnych walk, które nie mają na celu podniesienia walorów tego miasta, no tylko jakieś takie czasami nawet wręcz osobiste animozje. Natomiast mam wrażenie, że wy tutaj pewnie się czasami ze sobą nie zgadzacie. Mówię o, o na przykład członkach Rady Miejskiej, o działaczach politycznych, gospodarczych, ekonomicznych Barlinka. Natomiast mimo tej często niezgody działacie wspólnie dla dobra miasta.
To znaczy, ja panu powiem tak, no teraz będę mówił o sobie, chociaż nie jest zręcznie mi mówić. Wbrew pozorom burmistrz to nie może być hardy człowiek, ja przynajmniej taką filozofię wyznaję, tylko to musi być miękki człowiek, czyli wtedy, kiedy trzeba zrobić krok do tyłu, kiedy się trzeba ukłonić, kiedy właśnie trzeba dla dobra sprawy no, zejść ze swojego toru, no to to trzeba zrobić. Oczywiście nie za wszelką cenę i nie dla każdej sprawy, czyli ja cel mam zawsze wytyczony, wiem, czego chcę i też myślę, że jeżeli samemu się jest przykładem, to inni nie mają później argumentów, żeby się z tym nie zgadzać. Jeszcze raz podkreślę, bo w Barlinku ja jestem trzecim burmistrzem w tej nowej samorządności, ale na szczęście to, co w pierwszej kadencji sobie Rada i miasto założyło, jesteśmy konsekwentni w realizacji. I myślę, że to jest klucz do sukcesu. Zbyt częste zmiany no, powodują taką dysharmonię, bałagan w środowisku, niezrozumienie przez obywateli. W Barlinku nie jest też tak wesoło, my się to też spieramy, może nawet i kłócimy, mamy różne zdania, no ale y, ważne, żebyśmy no, kierowali się we właściwą stronę.
Spróbujmy na chwilę spojrzeć w przyszłość, może nawet w daleką przyszłość. Jak pan sobie wyobraża tą przyszłość Barlinka? No bo wiadomo, pan jest teraz burmistrzem, potem pan będzie zwykłym mieszkańcem. Powiedzmy Barlinek za dwadzieścia trzydzieści lat, taki Barlinek pańskich oczekiwań, pańskich marzeń.
No przede wszystkim y, To, co chcę zaszczepić wszystkim, żeby władzy było jak najmniej, żeby to właśnie mieszkańcy wpływali na swoje losy. I, i to każdemu podkreślam, my musimy mieć tą rolę służebną. Chciałbym mieć się tą władzę taką, że ja walę w stół i mówię, tak chcę. I jestem przekonany, że tak w Barlinku będzie, że to przede wszystkim mieszkańcy, zwłaszcza ci, których tutaj też dzisiaj w Almie gościmy, a więc przedsiębiorcy, różni pracownicy instytucji, organizacji, stowarzyszeń i tak dalej, oni będą wymyślali, co trzeba robić. Oczywiście kolejni burmistrzowie będą wyznaczali cele, ale oni będą tymi realizatorami. Trzeba dać im możliwość takiej satysfakcji, że, że oni coś zmieniają. I myślę, że mieszkańcy Barlinka mają takie poczucie, że coś zmieniają, mają wpływ na coś i to od nich zależy. No tak jak w przypadku pana tutaj Piechockiego, to on decyduje o tym rozwoju i wpływa na rozwój miasta i miasto nie może jemu przeszkadzać, więc to jest jak z dobrym koniem, jak się nie trzeba go bić batem, żeby dobrze ciągnął. I myślę, że my takich koni mamy dużo w Barlinku.
Pani, która prowadziła dzisiejszą galę uroczystość, pani Kasia bodajże, powiedziała, że ja w tej chwili nie pamiętam nazwy, ale jest tutaj w okolicy jakiś hotel czy jakiś zajazd, gdzie miejsca trzeba wynajmować, turyści zgłaszają się na dwa lata przed. Czy to prawda, czy to była jakaś przesada?
Ja, to jest prawda. Myślę, że takich ofert jest tutaj zdecydowanie więcej. I hotel Barlinek pana Bogusława, i hotel pana Piechockiego, właśnie wspomniany pan Jerzy Bitel i ośrodek Janowo. Pewne usługi wymagają aż tak długiego e, zamawiania. To wynika, czy z tego wynika fakt, że dzięki temu są kolejni inwestorzy na budowę nowych hoteli, bo gdyby tych turystów nie było, to nikt by nie chciał tych hoteli budować. Ja wspominałem o tym, że mamy kolejnego inwestora na kolejny hotelik nad jeziorem, no i już podpisujemy umowę. Notabene, nie wiem, czy panowie wiecie, mówię to do kamery, że jednym z tych inwestorów będzie mieszkaniec Myśliborza. Ale jak podpiszemy umowę, to, to mówię do kamery, ten mieszkaniec Myśliborza myślę, że zainwestuje również w Barlinku.
Tak to wygląda, drodzy Państwo. Barlinek to mnie rusza. Ja powiem szczerze, że mnie to też trochę ruszyło. Myślę, że Państwa, którzy będą oglądali tę relację, też to odrobinę ruszy. Pewnie mieszkańcy innych miast, w których nadajemy Myślibórz, Dębno, Lipiany, będą czuli ukłucie zazdrości. Niech to nie będzie zawiść, tylko zazdrość. I niech sobie wezmą y, słowa y, pana burmistrza do serca, no bo ja sądzę, nie jestem fachowcem, że tak właśnie trzeba działać, żeby doprowadzić do y, takiego efektu. Miasto o naprawdę niewielkim potencjale turystycznym, no powiedzmy przeciętnym potencjale turystycznym, no, które potrafi wykorzystać ten potencjał, wyrząć jak, jak gąbkę. Dziękuję za rozmowę, panie burmistrzu, no i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dobranoc.